Myśl błądzi w chmurach gdzieś, zegar liczy dzień za dniem.
Często się kłócicie?
To jest bardzo dobre pytanie, ale może oni na to pytanie odpowiedzą.
To może jednak Agnieszka odpowie.
No to wydaje mi się, że jeżeli chodzi o kwestię tworzenia muzyki, jakiś styl tego, co tworzymy, myślę, że jesteśmy bardzo zgodni. Raczej bardziej chodzi o zgranie się w terminach jakichś przeglądów i tak dalej. To raczej często jest sporna kwestia, <laughs> żeby każdy miał czas, bo jednak to jest czasami ciężkie połączenie.
Szklany mur, ty jedna nie mówiłaś bzdur. To jedno tylko wiem na pewno.
Myślę, że im dłużej gramy ze sobą, tym coraz bardziej zależy nam na graniu własnego materiału. Aczkolwiek jak przygotowujemy jakieś covery, to jednak żeby były w naszym stylu.
Cisza, minął sen. Dziś
Lubicie bajki Disneya?
<laughs> Lubię bajki Disneya. Niestety cover, której bajki musieliśmy zagrać, lubię niestety najmniej, no ale jakoś z tego, mam nadzieję, wybrnęliśmy.
A jak go opracowywaliście?
To jest bardzo dobre pytanie. <laughs> W zasadzie przez jakieś 2 tygodnie najpierw zastanawialiśmy się, jak to zrobić i na ostatnich 2 próbach dopiero metodą prób i błędów próbowaliśmy łączyć różne style. No aż w końcu coś wymyśliliśmy, a co z tego wyjdzie, no to sami zobaczycie.
wreszcie, wreszcie słów mężczyzn z was wkrótce sam zrobię znów. Musicie być jak szalona rzeka.
Czy granie coverów was inspiruje, czy raczej męczy?
To zależy jakich coverów. Generalnie myślę, że to jest kwestia czasu. Jak zbyt długo się gra każdy utwór, czy to cover, czy to swój, to czasem po prostu trzeba odpocząć, ale w ostatecznym rozrachunku wydaje mi się, że inspiruje, bo w końcu każdy się inspiruje jakąś muzyką.
Fajne jest to, że jak nawet gramy długo jakiś kawałek, <clears throat> to on nam może się nie podoba tak jak na początku i staramy się znaleźć tak jakby bardziej aktualną wersję tej piosenki, więc ja bym powiedział, że to jest jednak trochę inspirujące pod tym względem.
Mnie i was lepiej odejdź, bo dla ciebie brak miejsca, więc gnaj stąd co tchu. Z ciebie nic nie da się zrobić tu.
Musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali mur.